Zwiększ swoją aurę magnetyczną i przyciągnij wszystko, czego pragniesz. Paramahansa Yogananda. Czy kiedykolwiek spotkałeś osobę, która nie musiała się przedstawiać ani nikogo przekonywać, ale której obecność sprawiała, że od razu czułeś spokój, zaufanie i szacunek? Takie osoby nie muszą emitować wysokiej energii ani manifestować duchowej mocy. Kiedy jesteś w ich pobliżu, naturalnie ściszasz głos i uspokajasz się. To niewidzialna aura, naturalna siła przyciągania duszy, która została głęboko oczyszczona. Nie potrzebuje reklamy ani reflektorów. To wibracja kogoś, kto stał się sobą. Nie sztuczny, niewymuszony, nie potrzebujący uznania. Paramahansa Yogananda nazywa to boskim magnetyzmem. To nie jest atrakcyjność, którą widzimy w kulturze popularnej. To przyciąganie duszy powracającej do swojej pierwotnej częstotliwości. Częstotliwości światła, miłości i ciszy. Czym jest prawdziwy magnetyzm? Magnetyzm to nie tylko zewnętrzna atrakcyjność, to stan świadomości. Według Paramahansy Yoganandy wszystkie żywe istoty są otoczone falą bioenergii zwaną duchowym polem magnetycznym. To pole energetyczne nie jest statyczne. Zmienia się stale w zależności od Twoich myśli, emocji, oddechu, działań i poziomu wewnętrznej świadomości. Innymi słowy, nie przyciągasz tego, czego chcesz, przyciągasz to, kim jesteś. Czym jest magnetyzm, jeśli nie stałą częstotliwością wibracyjną emanującą z duszy, która już nie jest zakłócona? Obecnością o takiej jakości, że inni ufają jej bez powodu? Oczyszczonym polem energetycznym wolnym od mentalnych śmieci, osądów, urazy czy lęku. Prawdziwy magnetyzm nie polega na przyciąganiu rzeczy materialnych, ale na przeorganizowaniu całego pola karmy tak, że ludzie, którzy już nie pasują, odchodzą, nadchodzą możliwości o tej samej częstotliwości, a ty wychodzisz spod kontroli okoliczności i wkraczasz w swoje własne wibracyjne przeznaczenie. Yogananda pisał, ludzie są potężni nie dlatego, że tłumią okoliczności, ale dlatego, że zmieniają się od wewnątrz i wszystkie okoliczności muszą się z nimi zmienić. Magnetyzm to nie talent do komunikacji czy moc perswazji. To wynik ciągłego pozostawania wiernym swojej duszy. Im bardziej osoba jest w harmonii ze sobą, tym bardziej emituje formę energii, która sprawia, że świat zatrzymuje się i słucha. Mechanizm duchowego pola magnetycznego. Każdy człowiek nosi w sobie naturalne pole elektromagnetyczne. Nauka potwierdza, że serce generuje pole elektromagnetyczne 5000 razy silniejsze niż mózg. To pole rozciąga się na kilka metrów wokół ciała i wpływa na otoczenie w sposób, którego często nie jesteśmy świadomi. Paramahansa Yogananda uczył, że to pole można świadomie wzmacniać poprzez praktyki duchowe.
Kiedy myśli stają się czyste, emocje harmonijne, a działania zgodne z wyższymi wartościami, pole magnetyczne naturalnie się intensyfikuje. Dlaczego wielu ludzi medytuje dużo, ale nadal nie może nic wchłonąć? To częsty paradoks w nowoczesnym życiu duchowym. Możesz sobie zadawać pytanie: medytuję każdego dnia, ale dlaczego nadal czuję pustkę? Jestem wegetarianinem, czytam sutry, żyję życzliwym życiem. Ale dlaczego źli ludzie nadal przychodzą? Złe rzeczy nadal się zdarzają? Dlaczego im więcej praktykuję, tym bardziej staję się izolowany, zmęczony, zdezorientowany? Nie śpiesz się z obwinianiem siebie i nie rezygnuj. Problem nie polega na tym, że za mało medytujesz, ale na tym, że nie medytujesz na właściwym poziomie. Medytacja to nie technika. Medytacja to stan zjednoczonej wibracji między ciałem fizycznym, habitualnym umysłem, emocjami, myślami, wolą działania, a duszą, czystym byciem poza ego. Wielu ludzi medytuje tylko ciałem, siedzi w bezruchu, oddycha, postępuje zgodnie z techniką, ale ich umysły są nadal pomieszane, porównują, oczekują. Inni medytują z pragnieniem, chcą spokoju. Chcą otworzyć czakry, chcą świecić, chcą być wyżsi od innych. Ale taka medytacja aktywuje tylko duchowe iluzje, nie tworząc prawdziwego magnetyzmu. Różnica między techniką a transformacją. Technika to mechaniczne wykonywanie czynności. Transformacja to głęboka zmiana na poziomie bycia. Możesz wykonywać wszystkie ruchy medytacji, ale jeśli twój umysł pozostaje niespokojny, serce zamknięte, a ego niezmienione, praktyka staje się jedynie powierzchownym rytuałem. Prawdziwa medytacja zaczyna się, gdy przestajemy próbować medytować i po prostu jesteśmy, kiedy rezygnujemy z kontrolowania doświadczenia i pozwalamy sobie rozpuścić się w ciszy. Oznaki słabego lub trudnego pola magnetycznego. Uczucie zmęczenia bez wyraźnego powodu. Pomimo odpowiedniego odpoczynku, napotykanie powtarzających się bolesnych związków, utrata wiary w praktykę duchową, widzenie siebie praktykującego, ale innych się niezmieniających, uczucie, że uduchowiasz swoje ego, a nie rzeczywiście się transformujesz. Ciągłe porównywanie swojego postępu z innymi, oczekiwanie natychmiastowych rezultatów od praktyk duchowych, używanie duchowości jako sposobu na czucie się lepszym od innych. Co powinieneś robić, aby się transformować krok po kroku? Pierwszy krok. Porzuć oczekiwanie rezultatów po medytacji.
Sukces w medytacji to nie uczucie. To wewnętrzne światło, które wnosisz do codziennego życia. Yogananda uczył: medytacja nie polega na ucieczce od rzeczywistości, ale na wniesieniu jasności do samej tej rzeczywistości. Prawdziwa medytacja nie daje ci doświadczeń mistycznych każdego dnia. Czasami będzie nudna, czasami twój umysł będzie niespokojny, czasami zaśniesz. To wszystko jest normalne i część procesu. Zamiast oceniać jakość swojej medytacji po tym, co czujesz podczas praktyki, obserwuj, jak zmieniasz się w codziennym życiu. Czy jesteś bardziej cierpliwy? Czy rzadziej się złościsz? Czy łatwiej ci wybaczać? To są prawdziwe oznaki postępu. Drugi krok. Obserwuj siebie po medytacji. Nie podczas medytacji osoba, która właściwie medytuje, niekoniecznie ma szczególne doświadczenie podczas medytacji, ale po medytacji jest bardziej cierpliwa, szybciej się leczy po zranieniu, nie reaguje mechanicznie, ma jaśniejszą intuicję. Jeśli nie masz tych oznak, twoja medytacja może być techniką, a nie transformacją. Prawdziwa transformacja dzieje się nie podczas 20-30 minut medytacji, ale w pozostałych 23 godzinach dnia, kiedy stoisz w kolejce i nie denerwujesz się. Kiedy ktoś cię krytykuje, a ty nie czujesz potrzeby obrony. Kiedy podejmujesz decyzję z jasności, nie z lęku. Trzeci krok. Żyj w jedności. To, co myślisz, mówisz, robisz i czujesz, musi być na tej samej częstotliwości. Nic nie niszczy magnetyzmu bardziej niż wewnętrzny konflikt. Osoba, która medytuje, ale żyje sztywno, stara się być dobra, często porównuje, źle mówi o innych, patrzy na nich z góry, robi coś wbrew swoim głębokim wartościom. Wtedy jej pole magnetyczne jest rozfazowane i jak słaby magnes nie może przyciągnąć niczego dobrego. Jedność oznacza, że nie ma różnicy między twoim duchowym ja a codziennym ja. Nie jesteś świętą osobą podczas medytacji i zwykłym człowiekiem w pracy. Jesteś tą samą zintegrowaną istotą we wszystkich sytuacjach. Czwarty krok. Przedefiniuj przyciąganie, nie ciągnięcie. Ale dopasowanie częstotliwości. Yogananda uczy. Kiedy żyjesz na częstotliwości swojej duszy, świat nie może nie odpowiedzieć. Nie ma potrzeby ciągnięcia. Nie ma potrzeby trzymania. Po prostu bądź jasny i prawdziwy. Przyciąganie to już nie oczekiwanie, że coś przyjdzie. To staje się godny, aby wszystkie dobre rzeczy rozpoznały mnie natychmiast. Prawdziwe przyciąganie działa jak strojenie instrumentu. Kiedy gitara jest dobrze nastrojona, naturalnie rezonuje z innymi instrumentami na tej samej częstotliwości. Nie musisz jej zmuszać do wydawania pięknych dźwięków. One płyną naturalnie.
5 centrów aktywujących Twój naturalny magnetyzm pomogą Ci przyciągać bez wysiłku, ale przez Twoją pełną obecność. Im bardziej czysta jest osoba wewnętrznie, tym silniejsze staje się pole magnetyczne wokół niej. Nie ma potrzeby szukania niczego innego. Wszystko zostanie przyciągnięte przez jego własną wibrację. Lecz świadomy oddech. Brama do duchowego światła Yogananda powiedział prana, energia życiowa. To prąd Boga płynący przez każdy oddech, który bierzesz. Większość ludzi oddycha, aby żyć, ale przebudzeni oddychają, aby być oświeceni. Kiedy medytujesz z właściwym oddechem, aktywujesz przepływ energii prany, która biegnie w górę kręgosłupa od czakry podstawy do czakry korony. Oddech to najdostępniejsze narzędzie transformacji. Jest z tobą przez 24 godziny na dobę i może natychmiastowo zmienić stan twojej świadomości. Kiedy oddychasz świadomie, łączysz się z siłą życiową wszechświata. Praktyczne sugestie. Każdego ranka usiądź w bezruchu na 10 minut. Wdychaj powoli, poczuj energię biegnącą od podstawy kręgosłupa do środka czoła. Wydychaj, poczuj, jak cała negatywność się rozpuszcza. Nie wymuszaj tego. Po prostu obserwuj z miłością. Możesz połączyć to z afirmacją. Podczas dnia, za każdym razem, gdy czujesz stres lub napięcie, wróć do oddechu. 3 głębokie, świadome oddechy mogą całkowicie zmienić Twoją energię i przywrócić wewnętrzny spokój. 2. Bezinteresowne serce. Najpotężniejsze pole siłowe we wszechświecie. Czy wiesz, że pole elektromagnetyczne ludzkiego serca jest 5000 razy większe niż mózgu? Kiedy żyjesz z bezwarunkową miłością, aktywujesz pole bioelektrycznego wiru emanującego z serca, tworząc potężny efekt przyciągania bez słów. Yogananda uczył, kochaj nie po to, aby być kochanym w zamian, ale dlatego, że miłość jest twoją prawdziwą naturą. Bezinteresowna miłość to nie sentymentalizm czy słabość. To najsilniejsza siła we wszechświecie. Kiedy kochasz bez oczekiwań, bez warunków, bez potrzeby kontroli, stajesz się kanałem dla boskiej energii. Proste praktyki. Wyślij ciche życzenie komuś, kogo nie lubisz. Uśmiechnij się do nieznajomego, nie oczekując niczego w zamian. Kiedy jesz, pijesz, oddychasz, wyślij wdzięczność wszystkim rzeczom. Powtarzaj afirmację: jestem polem miłości. Nie muszę się trzymać. Jestem tam, gdzie wszystko powraca. Praktykuj kochanie ludzi, którzy cię zranili. Nie dlatego, że na to zasługują, ale dlatego, że ty zasługujesz na wolność od gniewu i urazy. 3. Cisza. Język prawdziwej duszy Yogananda powiedział: To w głębokiej ciszy spotykasz siebie i świat zaczyna cię rozpoznawać. Cisza to niebierność. To stan, w którym już niczemu się nie opierasz, więc jesteś promieniejący i bezbronny. W naszym głośnym świecie cisza stała się rzadkością. Jesteśmy ciągle stymulowani przez dźwięki, obrazy, informacje, ale prawdziwa moc rodzi się w ciszy. To w ciszy słyszysz głos swojej duszy, intuicji, mądrości. Praktyczne sugestie. Spędzaj 3 minuty co godzinę nie mówiąc, nie myśląc, nie reagując, połóż rękę na sercu. Oddychaj delikatnie i po prostu powiedz w sercu: nadal tu jestem. Obserwuj dźwięk tak, jakbyś słuchał ścieżki dźwiękowej życia. W ten sposób zaczynasz świecić nie przez robienie, ale przez bycie. Cicha służba, ogień, który najszybciej zwiększa częstotliwość, największy magnetyzm. Leży w działaniu anonimowo, bez oczekiwania uznania. Yogananda. Za każdym razem, gdy robisz coś dobrego, nie oczekując uznania, spalasz starą warstwę ego, uwalniając uwięzioną energię w systemie czakr, pomagając twojemu polu magnetycznemu się rozszerzyć. Służba to nie poświęcenie. To radość dawania, która wynika z rozpoznania, że wszyscy jesteśmy połączeni. Kiedy pomagasz innym, pomagasz sobie. Kiedy leczysz kogoś, leczysz siebie. Sugestie. Daj anonimowy prezent. Wysprzątaj przestrzeń publiczną. Pomóż komuś. Nie wiedząc, kim jesteś, wyślij miłość komuś, kto cię rani. Nie dlatego, że na to zasługuje, ale dlatego, że zasługujesz na wolność. Najpotężniejszą formą służby jest bycie żywym przykładem pokoju, miłości i mądrości. Nie musisz głosić niczego słowami. Twoje życie staje się nauczaniem. 5. Afirmacje i duchowa wola. Przeprogramowanie twojego osobistego pola. Yogananda podkreślał, słowa, które powtarzasz każdego dnia, to nasiona, które sadzisz w swojej aurze. Słowa, które wypowiadasz, nie znikają. Odciskają się na warstwie energetycznej wokół ciebie. Im częściej je powtarzasz, tym silniejsze się stają. Im bardziej w nie wierzysz, tym bardziej stają się prawdziwe. Afirmacje to nie pozytywne myślenie. To świadome programowanie podświadomości nowymi wzorcami myślowymi. Kiedy powtarzasz afirmacje z wiarą i uczuciem, zmieniasz dosłownie strukturę swojego umysłu. Sugestie działania dla podniesienia magnetyzmu. Jestem tym, kto pamięta, kim jestem. Promieniuję światłem wystarczająco silnym, aby leczyć wszędzie, gdzie idę. Jestem żywym polem magnetycznym czystego ducha. Powtarzaj 20 razy każdego ranka przed lustrem. Patrz sobie w oczy i mów z przekonaniem. Nie tylko powtarzaj słowa, czuj ich prawdę w każdej komórce swojego ciała. Oznaki wchodzenia w potężne duchowe pole magnetyczne.
Kiedy wchodzisz w stan czystego magnetyzmu, nie musisz już próbować nic przyciągać, ponieważ nie jesteś już kimś, kto czegoś chce. Stałeś się kimś, kto jest z tym w harmonii, ale nie wszyscy zdają sobie sprawę, że są na tej ścieżce, ponieważ nie jest hałaśliwa, nie jest krzykliwa i czasami bardzo cicha. Oto niektóre subtelne, ale głębokie oznaki, które dowodzą, że rosiesz w wibracji. 1. Nie musisz już niczego o sobie udowadniać. Nie musisz być rozpoznawany jako duchowy. Nie musisz nikogo zmuszać do zrozumienia cię, kochania cię czy wierzenia w ciebie. Wiesz, kim jesteś i to wystarczy. Osoba, która naprawdę żyje w świetle, nie potrzebuje nikogo, aby to światło zobaczyć. To nie oznacza arogancji czy obojętności. To głęboki spokój płynący z wiedzy o swojej prawdziwej naturze. Nie potrzebujesz zewnętrznego potwierdzenia, ponieważ masz wewnętrzną pewność. 2. Cieszysz się samotnością, ale nie jesteś samotny. Cisza staje się twoim najlepszym przyjacielem. Nie czujesz już pustki, kiedy nikogo nie ma w pobliżu, ale pełnię, jakbyś siedział obok pierwotnego życia. Zaczynasz cieszyć się wczesnymi rankami, chwilami medytacji, minutami patrzenia na drzewa, słuchania śpiewu ptaków. Cisza już nie przeraża. Staje się domem. Samotność przestaje być czymś, czego unikasz, a staje się czymś, co celebrujesz. To w samotności odkrywasz bogactwo swojego wewnętrznego świata. 3. Wszystkie stare bałagany zaczynają same odchodzić ludzie, prace, związki, myśli, które kiedyś sprawiały ci cierpienie, obciążały cię lub pozbawiały kierunku. Naturalnie się zatrzymują lub znikają. Nie ma potrzeby cięcia, nie ma potrzeby uciekania. Już nie są na tej samej częstotliwości, co ty i wszechświat automatycznie się wyrównuje. To znak, że żyjesz z czystym i wyrównanym polem magnetycznym. Już nie reagujesz. Zaczynasz wybierać odpowiedź. Ludzie nadal krzyczą, krytykują, atakują cię jak wcześniej, ale już nie boli jak wcześniej. Masz świadomą odległość między emocją a reakcją. I wybierasz miłość zamiast konfrontacji. Prawdziwa moc nie pochodząca z wygrywania z innymi, pochodząca z niemusienia udowadniania niczego, zachowując nadal światło w sobie. 5. Inni czują od ciebie spokój, nawet jeśli nic nie robisz. Wchodzisz do pokoju. Ktoś czuje się lżej. Przytulasz kogoś, czuje się uzdrowiony. Po prostu siedzisz w bezruchu, a osoba obok ciebie jest zainspirowana do lepszego życia. Nie próbujesz przekazywać energii, ale twoje pole magnetyczne promieniuje nią naturalnie.
To boski magnetyzm. 6. Zaczynasz wiedzieć, ale niewiele mówisz, to nie znaczy, że stajesz się wróżką. To znaczy, że twoja intuicja jest tak silna, że już nie musisz myśleć, aby wiedzieć. Czujesz, kto mówi prawdę. Wiesz, co jest dla ciebie właściwe bez analizowania. Widzisz, co powinno być zrobione i robisz to z głębokim przekonaniem. To głęboki medytacyjny poziom fal alfa, gdzie jesteś zsynchronizowany z boską wolą. 7. Czujesz się lekko, choć na zewnątrz nic się nie zmieniło. Świat nadal jest pełen zamieszania. Twoje życie może nie być idealne, ale już nie czujesz się ciężko. Nie czekasz na zewnętrzną zmianę, aby cię rozjaśnić. Już jesteś jasny w środku i to wystarczy. Jak utrzymać i chronić swoje duchowe pole przed złą energią, kiedy zaczniesz świecić? Ciemność będzie cię wyzywać. Nie bój się. To nie kara. To okazja, abyś nauczył się pozostawać jasny, stojąc na rynku życia. Oto kilka praktycznych sposobów utrzymania pola magnetycznego silnego jak góra, niezmywanego przez zewnętrzne okoliczności. 1. Medytuj każdego dnia jak higiena energetyczna. Nie wychodź z domu bez medytacji, jak nie wychodzisz bez ubrania. Paramahansa Yogananda. Nawet jeśli to tylko 10 minut, zwróć się do wewnątrz przed wyjściem na świat. Im bardziej stabilizujesz swoją wewnętrzną energię, tym bardziej antybakteryjne staje się pole wokół ciebie. 2. Oddychaj, gdy jesteś zakłócony, zamiast reagować, kiedy ktoś cię rani, kiedy czujesz się zdenerwowany. Natychmiast wróć do oddechu. Nie myśl, nie kłóć się, nie walcz. Po prostu oddychaj długo, głęboko, świadomie. Kilka oddechów ugasi nieświadomy impuls i zachowa twoją aurę. 3. Zachowaj granice energetyczne. Wiedz, z kim się angażować i kiedy się wycofać. Magnetyzm to nie tylko przyciąganie. To także selekcja. Masz prawo wyłączyć telefon, nie odpowiadać. Odejść od niepokojącej rozmowy bez poczucia winy. Prawdziwa duchowość to nie noszenie wszystkiego. To ochrona światła w środku. 4. Oczyszczaj swój umysł każdej nocy jak kąpiel energetyczną. Przed snem weź 3-5 minut na wdech. Otrzymuję światło Boga. Wydech. Uwalniam wszystkie emocje, które nie są moje. Poczuj strumień światła płynący przez twoje ciało, zmywający wszystkie pozostałości energetyczne. Będziesz spał głębiej, a następnego ranka twoje pole magnetyczne będzie się czuło odnowione. 5. Otaczaj się duchami, które cię podnoszą i bądź tym, który podnosi innych. Nikt nie może być duchowy samotnie. Potrzebujemy kręgów rezonansu, pokrewnych dusz. Znajdź miejsca, ludzi, przestrzenie, które sprawiają, że chcesz żyć głęboko, prawdziwie i czysto. A jeśli nie znalazłeś nikogo takiego, bądź tą osobą. Aktywuj przyciąganie czystej duszy w sobie.
Magnetyzm nie pochodząca z techniki, nie pochodząca z próby stania się lepszą wersją siebie. Pochodząca wtedy, gdy zdejmujesz wszystkie warstwy, które to nie ty. Pochodząca wtedy, gdy pamiętasz, że zawsze byłeś światłem. Nie musisz uczyć się przyciągać wszystkiego, czego chcesz. Musisz tylko stać się osobą, do której wszystkie dobre rzeczy są przyciągane. Prawdziwa transformacja nie polega na dodawaniu czegoś do siebie, ale na odkrywaniu tego, co już tam jest. Twoja dusza jest już doskonała, już magnetyczna, już pełna światła. Jedyne, co musisz zrobić, to usunąć wszystko, co to światło zakrywa. 3 afirmacje do zapamiętania i powtarzania każdego dnia. Nie muszę gonić za światłem. Jestem światłem. Nie jestem kimś, kto chce być magnetyczny, jestem czystym magnetyzmem mojej duszy. Nie muszę próbować być kochany. Kocham świat swoją obecnością. Duchowa modlitwa o Najwyższy Boże. Pozwól mi pamiętać, że wszystko, czego potrzebuję, jest już we mnie. Proszę, przebudź światło w środku i stań się kimś, kto oświetla świat swoją cichą i szczerą obecnością. Om Shanti Namaste. Niech żyjesz z najczystszego magnetyzmu swojej duszy.